Chodź, lisaku, chodź. Chodź. Masz. Masz, kochany. No. Wcinaj. O. Co, najedzony jesteś? <laughs> Będziesz miał na później, dobra. A jednak. Skusiłeś się. Smacznego. Liseczku, kochany. O, spójrzcie tutaj, mam wyprawkę do schroniska, jadę. Zawieźć trochę puszeczek. Active Pety i Dolina Noteci, także jedne z lepszych. Może ktoś z Was chciałby przesłać zwierzakom jakąś puchę. Podam adres, na który można zamówić paczki. Bo zbliża się jesień, później zima, właściwie już jest jesień. I piesaki muszą przybrać trochę na wadze i muszą jeść takie porządne jedzonko. Dobry lisek. Słuchajcie, siądę sobie koło liska tutaj i opowiem wam historię. Pewnie zapytacie się mnie, gdzie jest Bercia. Otóż historia Berci była od początku bardzo trudna. Jak wiecie, to była nasza sąsiadka. My tutaj na działce nie mieszkamy, tutaj tylko mamy sad i budynek gospodarczy. Natomiast niedaleko nas mieszkała starsza pani, której podrzucono właśnie taką suczkę Bercie. No i nie zdążyliśmy jej wysterylizować na czas. Urodziło się 8 maleństw, o które walczyliśmy, żeby znalazły dom i w tym roku jest wielki sukces, bo właśnie wszystkie pieski znalazły dom. No a Bercia została tutaj. Zawsze przychodziła do nas razem z Liskiem, bo są z jednego podwórka. Z tym, że Bercia to był niespokojny duch. Zresztą widzieliście, jaka właściwie jest niespokojny duch. Szalona, kochająca ludzi, kochająca zabawę, bieganie. No i jak nas tutaj nie było, no to trochę się nudziła. Ta pani już zachorowała i nie mieszka tutaj, więc musieliśmy przejąć opiekę nad Bercią właściwie na co dzień. Niestety Bercia ucieka. Ciągle uciekała. Dostawaliśmy telefony od różnych ludzi, gdzie ją znajdywali gdzieś na mieście. Raz mieszkała w bloku, raz mieszkała u kogoś na posesji. Niestety ci ludzie nie mogli jej adoptować. No i pomogło nam schronisko i teraz Bercia jest w schronisku. Ma swój kojec, ale tak naprawdę biega sobie tam po ogrodzonym terenie. Myśmy też grodzili tutaj siatkę, znaczy mamy siatkę i załataliśmy wszystkie dziury, jakie tylko były w okolicy. No ale mimo wszystko Bercia uciekała, codziennie uciekała. Więc no niestety, ale to było niebezpieczne dla niej, a przecież moglibyśmy ją tutaj gdzieś przywiązać łańcuchem, moglibyśmy jej jakiś zbudować kojec, ale to nie to samo. Ona potrzebuje kontaktu z ludźmi, a w przytulisku, w schronisku taki kontakt ma na co dzień, ma piękną budę, Ma wspaniałą opiekę. Jedzonko też wyśmienite, właśnie jadę zaraz zawieźć. Lisek, nie podsikuj krzesełka! Okej, nieważne. No i ma też większą szansę na to, że ją ktoś adoptuje. Cały czas jest reklamowana na Facebooku, na stronie Przytuliska. Miejmy nadzieję, że ktoś znajdzie się, kto będzie miał odpowiednie warunki dla takiego psa. Bo to nie jest pies do bloku, to nie jest pies do domu, to jest pies, który potrzebuje przestrzeni, który potrzebuje towarzystwa, który potrzebuje stałej opieki i dużo, dużo uwagi. Myśmy starali się tutaj jej dać jak najwięcej, ale nie mogliśmy tutaj przebywać cały czas. Więc jest taka sytuacja, dlatego Berci nie ma tutaj. Ale jadę i zawiozę właśnie pieskom do schroniska karmę. Nie będę się z nią spotykał, bo to jest tak jakby inny etap w jej życiu teraz. Więc ona zaczyna nowy etap, żeby za mną nie tęsknić, żeby za mną nie piszczeć. Nie będę się pokazywał. To będzie bardzo trudne, no ale tak trzeba zrobić, niestety. Dobra, to jadę do schroniska, bo mnie komary zjedzą.
Waking up at noon, wasting time is all I do. But now when I'm with you, so much time, nothing to do. I'm dropping you text now. You said you want me when it's that.